Kiedy jako elektryk stanął na czele strajku w Stoczni Gdańskiej, mówiliśmy tu w Polsce, że z wybrzeża powiał wiatr odnowy. Potem przyszedł stan wojenny, a pokojową Nagrodę Nobla w jego imieniu odebrała żona Danuta. Wreszcie został prezydentem Polski. Ikona, legenda, Lech Wałęsa. Naszej rozmowy nie mogliśmy zacząć inaczej jak od bieżących wydarzeń na Ukrainie. Panie prezydencie, Ukraina godzi się na zawieszenie broni. Amerykanie zaproponowali jej warunki. Ławrow komentuje, że owszem, zawieszenie broni, ale pod warunkiem, że Ukraina nigdy więcej nie zostanie dozbrojona i, jak mówi, że zostaną wykorzenione przyczyny konfliktu. Trwają rozmowy na najwyższym szczeblu. Jak pan widzi rozwój tej, tych wydarzeń?
Mam nadzieję, że jednak jakieś porozumienie z tego wyjdzie. Natomiast obawiam się, że, że zmuszą Ukrainę do kiepskiego kompromisu. Tylko że znów, logicznie patrząc na to, to będzie strata sześć do dziesięciu lat według moich obliczeń. I potem to się wszystko odwinie i wróci na, na właściwe tory. To, co robi Ukraina, to wynika z rozwoju cywilizacji naszej. To, co robią i Rosja, i nawet Trump, to jest wstecznictwo. To jest cofanie się w rozwoju. Dlatego to jest, to są koncepcje przegrane.
Pan mówi o tych kiepskich warunkach, kiepskim kompromisie. To by były ustępstwa terytorialne, bo tego też Trump oczekuje od y, Ukrainy.
W starej epoce, sto lat temu, to było bardzo ważne. A teraz rozwój technologiczny, technika mówi wyrównywać poziomy, otwierać granice. Wiesz, jakie problemy mieliśmy my po, po zwycięstwie Solidarności, jak się bali otwierać granice. A co, podrównaliśmy tylko rozwój i, i właściwie w Europie nie ma granic. Można w, z dobrym zawodem wszędzie, w każdym państwie pracować. A więc nie biorą przykładu, z, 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 które, które mamy. Temu pokoleniu los dał w każdej dziedzinie przykłady, jak należy robić, jak należy unikać nieporozumień i, i niedobrych rozwiązań. Tylko że nie, nie widzimy tego, nie wyciągamy wniosków.
A pan, jako osoba, która tu w Polsce obalała komunizm i tak naprawdę doprowadziła do tego, że nie jesteśmy w tym bloku komunistycznym. Jak pan teraz po tylu latach odbiera to, że znowu widzimy ten podział wschód-zachód, że znowu jest jakaś groźna Rosja, której musimy się przeciwstawiać?
Od początku mówiłem, że temu pokoleniu los dał żyć, kiedy zmieniają się epoki. Z epoki, w której państwa, kraje było najważniejsze do końca dwudziestego wieku, ze względu na rozwój musimy przejść na zarządzanie w paru tematach kontynentalne, a w paru globalne. Takie są wyzwania tego rozwoju.
Ale żeby to zrobić, to po tamtej brudnej epoce musimy wydyskutować, musimy wiele prób podjąć, takich właśnie z Kaczyńskimi, z Trumpami i innymi, żeby z tego pozbierać dobre rozwiązania. A więc wszystko, co dzisiaj się dzieje, jest prawidłowością, ale jako trenowanie przed, przed rozwiązaniami. Pytanie jest dla mnie, dla rewolucjonisty, czy pozbieramy właściwe rozwiązania, wyciągniemy wnioski i zrozumiemy, że mamy, mamy porządkować ten świat ze względu na, na konieczność rozwojową.
Swego czasu przekonał pan tutaj w Warszawie Jelcyna, żeby wycofał wojska radzieckie z Polski. Gdyby miał pan radzić teraz Zełenskiemu, jak powinien rozmawiać z kimś takim jak Putin?
Proszę panią, pytanie proste, odpowiedź skomplikowana. Szanowna pani, był taki moment, że i Putin postępował właściwie. Po tym wypadku samolotem i, i współczuł i, i solidaryzował się. No tak, ale Kaczyńscy zrobili z niego bandytę. No i więc on sobie wyciągał takie wnioski. No mimo wszystko ja chcę, ja idę w dobrym kierunku, a oni, a oni robią to. I dlatego też nie odczytaliśmy dobrze, dobrze tamtych czasów. Ja bym był to zrobił, ale ja potrzebowałem drugiej kadencji. Ja bym był wyprostował tę sprawę i inny, w ogóle inny świat byłby. No ale przegrałem wybory i wszystko poszło inaczej. Przeciwnicy popsuli sprawę, nawet z Putinem popsuli sprawę. Putin był taki moment, że szedł właściwą drogą.
I to jest nasz błąd tutaj europejski? Chyba nie tylko, panie prezydencie.
Światowy. Nie, nie pani, nie, bo problem polega na tym, że, że ludzie niby zauważają, że to jest nowa epoka, że trzeba zdejmować granice, wyrównywać poziomy, ale postępują po staremu. Są w starym myśleniu, w starych rozwiązaniach. Przecież nawet popatrzmy, co się dziś dzieje w świecie. I nawet Trump, Francja, Niemcy. Jaki jest wniosek dla naszego pokolenia? Nawet demokrację musimy poprawić, bo ludzie nie wierzą w demokrację, nie bronią demokracji. dwadzieścia lat głoszę. Jak nie wpiszemy tych trzech punktów do, do, do wszystkich programów politycznych, to, to będzie coraz gorzej i będą y, y, demagodzy, populiści wygrywać wybory. To, co się teraz dzieje. A te trzy punkty to, po pierwsze, na, nawet na Putinie mamy pokazany obraz. obraz. Przywódca kraju, takiego wielkiego jak Rosja czy Chiny, nie może mieć więcej jak dwie kadencje, nie dłużej jak pięcioletnie. To nie Putin, to nie Stalin, to system polityczny powoduje bandytyzm. Widząc to wszystko, dlaczego nie wpisujemy wszędzie, że to wszędzie powinno być? To pierwszy punkt. Drugi, każdy, kto jest wybrany, może być odwołany.
Ale żeby nie było bałaganów, to trzeba zebrać podpisów więcej niż, niż go wybrano. I trzeci punkt, czytelność finansowania. Te trzy punkty, te pokolenie powinno wpisać do wszystkich programów. Wtedy odzyskamy ludzi do demokracji i do obrony demokracji. A jeśli nie, to, to demagodzy, populiści podpalą nam świat.
Ten świat tutaj w Europie już mamy podpalony i y, ta demokracja musi się też bronić w sposób militarny. Europa się konsoliduje, bo trochę Trump zasugerował, że będzie się od niej odwracał. Y, Czy my jesteśmy w stanie tutaj obronić się bez Trumpa, bez NATO?
Solidarność dała przykład, jak walczyć i zwyciężać. Tylko wszyscy zapomnieli. Zaczęli walczyć w starym stylu, czołgami, strachami i tak dalej. Gdybyśmy my w tamtym czasie podobną koncepcję walki zastosowali, nigdy byśmy nie wygrali, nigdy byśmy nie wyprowadzili wojsk, nigdy byśmy do NATO, do U E nie weszli. Nigdy. Nawet jeśli dziś pomożemy zwyciężyć Ukrainie, Rosja się podniesie za dziesięć do piętnastu lat i zaatakuje następnym razem. Jeśli nie pomożemy im zmienić systemu. To nie jest trudne, tylko trzeba zastosować metody zmierzające w tym kierunku.
Czyli zbudować tam społeczeństwo obywatelskie, takie, które będzie świadome?
Tak jest, tak jest. Tak jest. I to w prosty sposób. Mówiąc, że słuchaj, zobacz, ilu już twoich sąsiadów zginęło. Czy wiesz, że po ciebie też Putin sięgnie, bo ma coraz mniej ludzi i ty jutro pójdziesz do wojska i za dwa dni zginiesz. My cię chcemy obronić. My nie jesteśmy wrogami twoimi, człowieku. Zastanów się. Tylko i wyłącznie posłuchaj nas. My ci pomożemy zmienić system, ale ty musisz tego dokonać i wtedy będziesz bezpiecznie żył. Rosja to piękny kraj, tylko ma niedobry system polityczny.
Powiedział mi pan, panie prezydencie, całkiem niedawno o tym, że Europa ma przecież swoją broń nuklearną, Francja, Wielka Brytania. To właśnie w kontekście tej, tej europejskiej konsolidacji wokół wspólnej obrony. Dwa dni później powtórzył to Emmanuel Macron, mówiąc, że proponuje Europie francuski parasol nuklearny. To jest jakiś kierunek? Prezydent Duda zwrócił się ponoć do Amerykanów, pisze o tym Financial Times, żeby tu w Polsce była amerykańska broń jądrowa.
Jeśli pójdziemy w tym kierunku, to, to zginiemy jak już cywilizacje, które na tej ziemi były parę razy. W taki sposób zginęły, jak my to proponujemy. I dlatego też oczywiście dziś musimy bronić się, musimy ochronę parasole robić, ale tylko po to, żeby tam nastąpiła refleksja, żeby tam nastąpiły zmiany systemowe i tak dalej. Tylko po to należy, to należy robić, a nie, nie pokonanie, nie zwycięstwo, bo tu zwycięzców nie będzie. Wszyscy będziemy pokonani.
Czy pan widzi w tej chwili w Europie jakiegoś lidera opinii? Była taką osobą Angela Merkel. Wokół się skupiali europejscy politycy. Potem miał takie aspiracje Emmanuel Macron. Ostatnio też brytyjski premier Keir Starmer. Jest taki ktoś, wokół kogo politycy są się gotowi skupić?
Znaczy, jest dość dużo, tylko, tylko na razie To jest wstęp, wstępna dyskusja pod przyszłość Europy i świata, pod rozwój przyszły. I na początku taka dyskusja i, i takich liderów nie ma, ale w tej dyskusji powinni właśnie pojawić się i pomysły, co mamy robić, i, i liderzy do, do tej nowej koncepcji. Naprawdę, uwierzmy, to jest nowa epoka, epoka inna, która wymaga w ogóle przeorganizowania świata w każdej dziedzinie. Los nam wystawił takie zadania.
A pan czuje się usłyszany w Europie, w świecie?
Znaczy, trochę tak, ale nie do końca, dlatego że, jak mówię, to jest wstępna dyskusja i dlatego też wielu, wielu, wielu ludzi chce być w starym systemie. Widzi, że to jest nowe, ale, ale zachowują się po staremu. Państwo, kraj zakończyło się z końcem dwudziestego wieku. Demokracja skończyła się tego typu, churchillowska demokracja zakończyła się z końcem dwudziestego wieku. Ta, te pokolenie musi zacząć od właśnie, pytanie od czego? Czy demokrację szybko uratować, ale politycy się na to nie zgodzą. Czy, czy partie polityczne, co to znaczy dziś lewica, co znaczy prawica, przecież to, to są wszystko pojęcia z nie z tej epoki, nie pasujące do naszej, do naszej, do naszych czasów.
Panie prezydencie, to już tak na koniec tylko o panu. Czy jeździ pan jeszcze na ryby?
No, <laughs> mam mało czasu, mam teraz naprawdę dużo spotkań, wszędzie mnie zapraszają, także ja mówię inaczej. Ja mam y, praktyczny punkt widzenia. Jednocześnie jestem człowiekiem, który gra na okazję, na przypadki. Nauczyłem się wykorzystywać. A tutaj nie wykorzystujemy przypadki. Nawet z Putinem nie wykorzystaliśmy przypadku. No, naprawdę był moment, w którym Putin szedł właściwą drogą. Ale jeśli go w świat zrobił bandytą, z, <laughs> no, zbójem, że, żeby robił nam, samolot nam z rządem zrzucił, no i on poszedł w tym kierunku. No i ja, jak nie doceniają tego, że próbuję, to idę w złym kierunku. W związku z tym ostrożnie zaceniamy. Najpierw pomyślmy, co my robimy i potrzebne są wizje, koncepcje. Tylko żeby one były, to musimy je wydyskutować. Bo po tamtej brudnej epoce nikt nikomu nie wierzy. Pani musi mnie przekonać, ja panią, zacznie się budowanie. Jesteśmy w momencie przekonywania się. Czy taki wybór jak Trumpa czy Kaczyńskiego to jest dobry wybór? Czy wyciągniemy wnioski szybko po, po, po roku, po dwóch, że nie, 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 to niedobrze. I te pokolenie musi zacząć porządkowanie prawie w każdej dziedzinie.
Panie prezydencie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.